Nie masz, nie masz odwagi, by tam wejść. Nie wierzysz, że potrafisz cieszyć się, więc nie bój się, podaj swoją dłoń, zaufaj mi. Byłam tam nieraz. Woda zmywa ból, słońce suszy łzy, wiatr przegania lęk. Ja to wiem, byłam tam, choć boisz się.
Witamy serdecznie w Oświęcimiu. Niezmiernie się cieszymy z powodu dzisiejszego e, koncertu. Jest to nasz pierwszy koncert e, z nową wokalistką. Bardzo się cieszymy.
Jeden z pierwszych.
Jeden z pierwszych, tak.
I nie ostatni.
I nie ostatni, no mamy taką nadzieję i czekamy na więcej absolutnie. Natomiast chciałabym zapytać, jakie to jest doświadczenie być tutaj, jak się czujecie, jaka atmosfera, jakie emocje Wam towarzyszą?
Głodni jesteśmy.
Głodni, musimy się skoncentrować, mamy troszeczkę stresu, wiadomo, jak zawsze mobilizującego i paraliżującego. Ale ogólnie jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy uczestniczyć w takim wydarzeniu, jakim jest ten festiwal.
Przez palce zwykłych dni oglądasz świat, w pośpiechu gubiąc sny. Twój śmiech zawstydza cię, więc wolisz nie śmiać się, niż chwilę śmiesznym być. Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz i szukać wiatru w polu. Pocałuj noc, najwyższą z gwiazd, zapomnij się i tańcz.
Zakładasz szary płaszcz, łatwo wtapiasz się w upiornie trzeźwy świt, obmyślasz każdy gest.
Co sądzicie o samej idei festiwalu? Ideą festiwalu jest promowanie tolerancji i też szacunku dla różnorodności ponad granicami kulturowymi czy politycznymi. Co sądzicie o tym wydarzeniu?
Ja myślę, że to piękna idea, cel jest szlachetny. Wiem, że Oświęcim zawsze się kojarzy z jednym, z przeszłością. W tej chwili myślę, że jest czas na łączenie ludzi w pokoju, w muzyce, w radości, w tym, aby wszyscy przynajmniej starali się zapomnieć o tym, co było, jednocześnie mając do tego oczywiście duży szacunek. Ale ten festiwal jest chyba częścią nowej, takiego nowego spojrzenia na to miasto i mam nadzieję, że, że w tym mieście ten festiwal będzie coraz bardziej popularny, nie tylko w tym mieście zresztą, bo z tego co wiem, plany są bardzo ambitne i wiem, że co roku będzie przybywać tych znanych i cenionych artystów. I miejmy nadzieję, że ten, że ten festiwal przyczyni się do tego, że właśnie, że właśnie miasto Oświęcim będzie coraz bardziej utożsamiane z tą ideą, z tym, z tym łączeniem, z tym, z tą wspólną radością jakimś. No zawsze kultura, sztuka, szczególnie muzyka jest czymś, co łączy, prawda? A więc y, mamy wszyscy taką nadzieję, że, że również y, zespół, nasz skromny tutaj występ y, będzie taką, taką, taką nitką połączenia tych ludzi, którzy przyjdą oglądać nasz dzisiejszy koncert.
Wstydzę się, lecz odsłaniam wszystko. Cierpliwie czekam, ty rozrabiasz farby. Oddaję ci całą swą intymność, chociaż wiem, że nie ty osądzisz mnie, ale dziś jestem tylko twoja. Przez ten krótki czas jestem tylko twoja.
Gdy malujesz mnie, jestem tylko twoja. Chcę, byś wiedział, że jestem tylko twoja.
Z ważniejszych przesłań festiwalu jest to, aby odwrócić w pewnym sensie albo pokazać inne oblicze tego miasta nie z perspektywy mieszczącego się tutaj obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. No ale oprócz tego, no właśnie promocja tolerancji, tej różnorodności, wielokulturowości. Czy myślisz, że to jest potrzebne? Jak sądzisz? W naszej, w naszym kraju, w naszym społeczeństwie.
Czy jak, no jak obserwuję, to zdecydowanie jest to potrzebne. Myślę, że mamy uprzedzenia i rasowe, i religijne, i jakieś jeszcze inne, cały, cały bagaż tych uprzedzeń. Myślę, że to wynika i z historii, i z tego, jak ten naród był traktowany przez x lat. I stąd te nasze problemy. Myślę, że im więcej będzie podobnych, podob-, podobnego typu imprez, tym lepsza będzie więź łączenia się ludzi i lepsze spojrzenie nie tylko na Europę, ale na cały świat, bo myślę, że, że w dwudziestym pierwszym wieku nie powinniśmy się, że tak powiem, czepiać tak błahych i prostych spraw, jakim jest chociażby kolor skóry. No, a jednak jeszcze w tym kraju istnieją zabobony i o czym doskonale wiemy, i jest to problem.
Jest to problem.
Widziałam orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle dnia. Usłyszał ludzki szept, krzyczał, że wolność domem jest. Nie ma końca drogi cel i że nie wie, co co gniew. Przemierzał życia sens, skrzydłami witał każdy dzień, zataczał lądy morza łez, bezpamiętnie gasił gniew.
Latem nagrywamy materiał na nowy album i to będzie chyba jakiś przełom, ponieważ e, nastąpi oczywiście promocja singla, mam nadzieję drugiego, i będzie nas, mam nadzieję, dużo, dużo więcej. Tak być powinno zawsze w momencie, w którym album się ukazuje, albo przynajmniej zbliża się jego promocja i, i wtedy będzie więcej Józi, czy też Anny Józefiny. <clears throat> I generalnie rzecz ujmując, Mamy takową nadzieję, że, że ten pierwszy materiał z, tutaj z Józefiną bardzo się Państwu spodoba i przyjedziemy do Oświęcimia jeszcze z piętnaście razy.
Też mam taką nadzieję, że będziemy jeszcze Was tutaj gościć. No i cóż, życzymy samych sukcesów i dobrej atmosfery na dzisiejszym koncercie.
Dziękujemy za zaproszenie i za energię, którą nam dajecie.